Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dziś trochę poeksperymentujemy z contentem. Tęsknię za czasami, kiedy BOXDEL lub Wiśnia nagrywali ciekawostki, dlatego ja sam zacznę je robić. Jeśli wam się pomysł podoba, zostawcie lajka i komentarz ze swojej ciekawostką, może pojawi się w odcinku. Dlatego bez przedłużania zaczynamy film. Śmiech pojawił się przed językami. Skąd o tym wiemy? Niektórzy badacze łaskotali młode małpy człekokształtne, co nie tylko było urocze, ale pokazało, że mają tę samą budowę co nasza i prawdopodobnie powstały u naszych wspólnych przodków miliony lat temu. Język pojawił się znacznie później. Nie możesz złożyć kartki papieru A4 więcej niż 8 razy, ponieważ liczba warstw podwaja się z każdym razem. Papier szybko staje się zbyt gruby i zbyt mały, aby go złożyć. Aktualny rekord świata w składaniu papieru należy do uczennicy szkoły średniej Kalifornii, Britney Gallivan, której w 2002 roku udało się 12 razy złożyć kawałek bibuły o długości 1,2 km. Cristiano Ronaldo, czyli najlepszy piłkarz w historii, oczywiście moim zdaniem, jest rekordzistą, jeśli chodzi o strzelone bramki na Euro. Strzelił aż 14 bramek, co daje mu status najwięcej strzelonych bramek na Euro. A jeśli chodzi o Euro, to kolejną ciekawostką jest to, że na obstawianiu więcej przegrałem niż wygrałem. Nietoperze nie są ślepe. Wiele osób myśli i powiela mit, że nietoperze są ślepe. To oczywiście nieprawda. Nadal używają echolokacji, żeby polować i orientować się w przestrzeni. Jeśli podoba Ci się content, który tworzę i nie chcesz pominąć żadnego odcinka, to zostaw subskrypcję. Ciebie to naprawdę nic nie kosztuje, a mi umilisz dzień oraz pozwalasz mi się rozwijać jak papier toaletowy.
What?
Najwięcej lajków na Instagramie posiada Leo Messi, na ten moment 75 milionów, a obserwujących najwięcej dzierży Cristiano Ronaldo, ma ich aż 632 miliony. Dlatego też możesz u mnie zostawić obserwację. Możliwe, że za niedługo tam pojawi się fajny content z mojego życia. Gąbki szklane mogą żyć 15 tysięcy lat. To czyni je jednymi z najdłużej żyjących organizmów na Ziemi. Jednak nieśmiertelna meduza, czyli Turritopsis dohrnii, mogłaby teoretycznie żyć wiecznie, ale naukowcy nie są pewni. Możesz wyczuć mrówki. Wiele gatunków mrówek wydziela silne, pachnące substancje chemiczne, gdy są wściekłe, zagrożone lub zgniecione. Mrówki pułapkowate wydzielają czekoladowy zapach, gdy są zirytowane, podczas gdy mrówki cytronelowe zyskały swoją nazwę dzięki wydzielanemu przez siebie cytrynowemu zapachowi. Flamingi nie rodzą się różowe. W rzeczywistości przychodzą na świat z szaro-białymi piórami i nabierają różowego odcienia dopiero po rozpoczęciu diety składającej się z krewetek solankowych i niebiesko-zielonych alg. Lustra skierowane ku sobie nie dają nieskończonych odbić. Każde odbicie będzie ciemniejsze od poprzedniego i ostatecznie stanie się niewidzialne. Nuda jest w rzeczywistości stanem wysokiego pobudzenia fizjologicznie. Dzieje się tak, że gdy się nudzisz, twoje tętno wzrasta. Jeśli chcesz więcej kontentu ciekawostkowego, to na moim TikToku jest opublikowany film. Sprawdź koniecznie, ponieważ tych ciekawostek na moim YouTubie nie zobaczysz. Byku, zostaw coś tam po sobie i do zobaczenia w następnym filmie.